Cześć, witajcie w poradniku o X V M-ie. Obiecywałem, że to zrobię. Będzie to poradnik nie dotyczący instalacji, tylko tego, co można z tego X V M-a wyczytać, jak użyć to w czasie bitwy, jak wykorzystać. Także tutaj przygotowałem troszkę takich plansz, gdzie postaram się według własnej oceny to, to zobrazować. I tutaj kolorki oraz tak, procent zwycięstw oraz efektywność. Często idzie to w parze. Jak widzimy, zwycięstwa poniżej czterdzieści sześć procent zły i efektywność poniżej sześćset zła. To są, to są takie informacje ogólne. Nie podaję informacji odnośnie rozegranych bitew, ponieważ to jest bardzo mylące i lepiej patrzeć na same statystyki, ponieważ ktoś nawet jeśli ma bardzo mało bitew, może mieć drugie konto czy trzecie konto, także jeśli ma bardzo dobre staty, to traktujemy go jako bardzo dobrego gracza, natomiast jeśli ktoś ma trzydzieści tysięcy bitew i słabe statystyki, no to znaczy, że, że nie wyciągnął wniosków i nadal gra słabo. Także bardziej się skupiamy na tych, na tych samych wskaźnikach efektywności. I teraz tak, tutaj taka plansza, troszkę, troszkę taka zabawna, natomiast na pewno obrazująca dużo prawdy. I teraz tak, kolor czerwony, czyli tutaj łączymy powiedzmy właśnie ten procent zwycięstw i efektywność. I, i pierwsza, pierwsza kategoria, czy zna mapę, czyli gracz czerwony nie zna, gracz taki powiedzmy pomarańczowy troszeczkę, żółty nieźle i tutaj zielony dobrze, bardzo dobrze i powiedzmy na wylot już ci gracze niebiescy i fioletowi. Czyli tutaj możecie się spodziewać, że im lepszy gracz, tym po prostu zna wszystkie miejscówki, wszystkie mapy, wie gdzie się ustawić. Jeśli chodzi o załogę, to też możemy często wyczytać właśnie z X V M A, kto ma jaką załogę. Gracze naprawdę słabi czy początkujący tą załogę mają na pięćdziesiąt procent, po prostu nie wiedzą o tym nawet, żeby kupować lepszą. Ten pięćdziesiąt pięć procent pomarańczowy powiedzmy, czy tam lekko czerwony, no to powiedzmy te pięć procent zdobył w czasie walki. Gracze żółci, no to już, już o tą załogę bardziej dbają, kupują od razu lepszą, bądź od tych siedemdziesięciu pięciu procent do stu procent. Powiedzmy gracz, który jest już na zielono, zazwyczaj ma ten już sto procent plus na przykład jeden perk. To są oczywiście orientacyjne takie informacje, także tutaj i gracz zielony może mieć i cztery perki na przykład. Natomiast to są takie informacje, co możemy wyczytać przed walką, czy w trakcie walki i na przykład później ci gracze już niebiescy czy fioletowi, no to często właśnie jeśli to idzie w parze z ilością dużą bitew, no to już naprawdę te załogi mają bardzo, bardzo wymaksowane i, i takie powiedzmy niebezpieczne, że wiemy, że oni mają duży zasięg widzenia i tak dalej. Także takie informacje możemy wyczytać. Później tak, czy zna weak spoty taki gracz? No to gracz czerwony oczywiście nie zna.
Gracz taki pomarańczowy, no może tam kilka. I oczywiście im wyżej, im wyżej z tymi kolorami, te kolory lepsze, no to oczywiście też ta wiedza wzrasta, ponieważ wiadomo jest, że żeby być dobrym graczem, po prostu trzeba znać te weak spoty, czyli gracz fioletowy nie ma możliwości, żeby ich nie znał. Tutaj taka, takie zestawienie, jaki dany gracz może zdobyć medal w bitwie. Oczywiście gracz czerwony to jest naprawdę loteria, także tutaj na nic nie liczymy, jeśli mamy go w swojej na przykład drużynie. Gracz pomarańczowy już, już powiedzmy tutaj żartobliwie kamikadze. Natomiast gracz żółty, od tego koloru tutaj zaczynają się już możliwe praktycznie takie medale, nawet i dziesięć fragów widziałem. Także tutaj żółci gracze już są w stanie decydować czasem o losach bitwy. Specjalista jak najbardziej, obrońca, wszystkie te medale takie raczej znaczące. Gracze już żółci, także na gracza żółtego już naprawdę można zazwyczaj polegać, natomiast nie zawsze. Jeśli wyjdzie bitwa, no to ok, często nie wychodzi, no różnie to bywa po prostu. Później gracz zielony, no to już na takiego gracza można liczyć bardziej, jest w stanie zdobyć praktycznie każdy medal w grze i później już ci, ci gracze lepsi oczywiście tym bardziej. I tutaj jeszcze kwestia dekapa. Postanowiłem to, to umieścić, bo to jest dosyć ciekawa sytuacja. I tak, gracze im gorsi, tym teoretycznie w ogóle nie wracają się do bazy. Nie wiem, czy się z tym zgodzicie, myślę, że tak. Gracze, którym zależy na zwycięstwa, zwycięstwach, wiedzą, że, że kluczem do zwycięstwa jest właśnie obrona bazy. Natomiast no też niestety w bitwach czasem widać, że gracze tacy super pro nie zawsze wracają, dlatego tutaj przy znaku zawsze jest znak zapytania, powinni wracać zawsze, nie zawsze się to odbywa, aczkolwiek oczywiście są w stanie częściej przewidywać te zachowania i wrócić się do bazy, zanim ona będzie kapowana. I teraz kolejna plansza, taka bardziej już rozbicia, rozbicie na poszczególne czołgi. I teraz tak, jeśli widzimy skauta we własnej drużynie lub przeciwnej, co z X V M możemy wyczytać, jaką informację? Przede wszystkim, jeśli w naszej drużynie jest na przykład gracz scout czerwony lub przeciwnej, no to oznacza to jazda naprawdę przed siebie, trzydzieści sekund życia, często wjazd na bazę i wyspotowanie drużyny, po czym śmierć. Z takiej informacji możemy wnioskować, że jeśli na przykład gramy artą i widzimy po przeciwnej stronie gracza właśnie czerwonego, to od razu możemy się kryć, bo on za chwilę naprawdę wjedzie w bazę. Także, także to jest informacja ważna, że taki scout samobójca jest w stanie naprawdę wiele na początku no, przeszkodzić, czy nawet, nawet tutaj nas wytłuc, jeśli arta druga przyceluje. Także od razu, od razu trzeba się chować i dopiero jak on zginie, możemy zajmować lepsze pozycje.
I tutaj jeśli chodzi o te kolory, no to też tak napisałem, im wyżej, tym powiedzmy lepiej. I tutaj od koloru powiedzmy takiego zielonego, no to już, już taki gracz zna wiele miejsc do spotowania, uprawia zwiad pasywny, ma dobrą załogę, dobre już wyposażenie na czołgach, żyje długo i w odpowiednim momencie jedzie po artę. Także jeśli po przeciwnej drużynie na przykład, nie wiem, gramy artą i widzimy takiego skauta, no to musimy naprawdę uważać i spodziewać się, że po kilku minutach, jeśli zrobi się puściej, taki scout po nas po prostu przyjedzie, jeśli nie zginie do tej pory. Im taki scout lepszy, powiedzmy na tym X V M-ie, no to naprawdę już jest niezwykle groźny. I jeśli na przykład gramy artą i widzimy, że jedna na przykład nasza strona dobrze idzie, przesuwa się do przodu, no to polecam przesuwać się artą za tą linią, bo naprawdę na sto procent taki, taki scout po prostu przyjedzie po tą artę. Teraz, teraz kolejna informacja, jaką możemy wyczytać, jeśli chodzi o medy, no to tutaj sprawa oczywiście żartobliwa, kampi za artą, no może żartobliwa, mo-, może nie, natomiast tacy gracze często są w ogóle nieprzydatni. Jak widzimy, im dalej, tym, tym powiedzmy ten gracz gra coraz lepiej. Jak widzimy tutaj na przykład już żółty kolor, czasem wyjdzie mu ta gra, czasem nie wyjdzie, także to zależy od tego, jak to wszystko się ułoży. Tutaj już gracze powiedzmy zieloni, możemy się po nich spo-, spodziewać właśnie, że będą flankowali, kombinowali, mają wpływ na losy bitwy, także po prostu na takich graczy trzeba uważać lub jeśli mamy ich w swoim drużynie, no to możemy na przykład grając drugim medem podczepić się pod takiego gracza i razem na przykład wpływać na losy bitwy. Właśnie do tego X V M służy, żeby takie informacje wiedzieć. Jeśli natomiast zobaczymy, że jest to gracz powiedzmy czerwony i jedzie gdzieś przed siebie, no to lepiej uważajmy, co on robi, bo zazwyczaj nic z tego dobrze nie wyjdzie. I tutaj widzimy kolory powiedzmy fioletowy, czy ten legendarny naprawdę jest w stanie medem sam wygrać bitwę. Oczywiście nie zawsze, ale powiedzmy ten procent zwycięstw ma na tyle wysoki, że naprawdę decyduje na, na losy bitwy. I jeszcze ważna informacja, tacy gracze bardzo dobrzy często mają dużo złotych pocisków, bo po prostu im zależy na wygranej i jeśli spotkają czołg silnie opancerzony, po prostu chcą, chcą go zabić i nie będą się bawić w żadne, w żadne tutaj rykoszety, tylko po prostu używają tych złotych pocisków, także to też jest informacja, którą trzeba brać pod uwagę. Jeśli chodzi o te deki, no to znowu żartobliwie kampi za artą, ale naprawdę zdarza się to bardzo często. Te deki no w ogóle nie są w-, tam, gdzie powinny być, lub powiedzmy jadą na pierwszą linię bez pancerza, ginąc od razu. I tutaj te kolory oczywiście, im, im te kolory lepsze tak zwane, No to też wiadomo, że możemy liczyć na takiego gracza, a jeśli jest w drużynie przeciwnej, to trzeba naprawdę na niego bardzo uważać, bo jest w stanie, powiedzmy, taki punkt zająć na mapie, gdzie możemy się nie spodziewać, że dostaniemy strzał. Po prostu tacy gracze przemieszczają się, flankują, nie stoją w jednym miejscu przez całą grę i też trzeba na to bardzo uważać. Jeśli chodzi o czołgi ciężkie, no to znowu tutaj oczywiście kampi za artą. Ci gracze słabi naprawdę wyjeżdżają na otwarte pole, nie wiedzą, co to jest side scrap, nie wiedzą, co to jest kątowanie. Jeśli powiedzmy gramy przeciwko takiemu czołgowi, to możemy się spodziewać, że on ma słabą załogę, słaby zasięg widzenia. Jeśli zdecydowanie na przykład na niego wyjedziemy, to po prostu pogubi się, spanikuje, zacznie strzelać gdzieś tam w powietrze, kręcić wieżą w miejscu. Także, także to też jest informacja ważna. A jeśli na przykład widzimy, że po przeciwnej stronie stoi gracz świetny w takim, w takim czołgu ciężkim, no to naprawdę możemy się spodziewać, że on jest w stanie naprawdę bardzo, bardzo dużo zdziałać. Ma złote pociski, ma wiedzę, weak spoty, jak side scrapować, gdzie wyjechać, jak się ustawić, także naprawdę to jest ważna informacja. I też jeśli na przykład w naszej drużynie taki super gracz, gdzieś tam na przykład powiedzmy dwóch, trzech graczy jedzie na jedną flankę, to możemy być pewni, że oni tą flankę utrzymają bądź, bądź się przedrą i my na przykład wtedy nie ma, nie ma sensu się pod nich już podłączać, bo oni sobie dadzą radę, a my wybierzmy tą flankę na przykład słabszą, jeśli jesteśmy dobrym graczem i wspomóżmy tych graczy słabszych, bo jeśli pojedziemy w inną stronę, no to tamta flanka słaba padnie. Także takie informacje trzeba wyciągać z X V M A. Jeśli chodzi o artę, no to po tym patchu trochę się zmieniło. Eee, tutaj, tutaj, ale to są informacje ogólne, być może w kolejnym patchu ta arta znowu jakoś będzie inaczej wyglądała. Eee, także tak to wygląda. Powiedzmy, te pierwsze kolory czerwone nie przestawiają się nigdy po strzale. No teraz już nie ma tracerów, także nie ma tej obawy. Natomiast te tracery nie wiadomo, może wrócą, także trzeba to wiedzieć. Gracze już powiedzmy od zielonego kontrowali. Z tego co pamiętam, jeśli gracz był od żółtego do, do czerwonego, nigdy ani to nigdy nie dostałem kontry, a nawet często robiłem takie testy, że przez cały mecz się nie ruszałem, żeby właśnie sprawdzić na potrzeby tego poradnika, czy taką kontrę dostanę. Jeśli gracze byli zieloni, niebieski, niebiescy, fioletowi, to praktycznie zawsze trzeba się było przestawiać i często naprawdę od razu po strzale przestawiałem się i od razu była kontra, także z takich informacji na X V M-ie jak najbardziej można to było wyczytać. Oprócz tego gracze bardzo dobrzy na arcie, nawet teraz są w stanie ustawić się w miejscu takim, z którego będą mieli ostrzał na, na punkty, które są teoretycznie bezpieczne, przestawiają się, wspomagają drużynę i na takich trzeba bardzo, ale to bardzo uważać.
I co? To było, było na tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś informacje czy pomysły, co jeszcze można wyczytać z X V M-a w czasie bitwy, jak, jak z tego korzystać odnośnie danych typów czołgów, co wy robicie, jakie informacje wyczytujecie, no to piszcie w komentarzach, myślę, że to będzie przydatne dla innych graczy. To były takie moje przemyślenia. Jeśli coś jeszcze mi po tym, po tej publikacji wpadnie do głowy, no to po prostu będę umieszczał w komentarzu. Także dzięki za uwagę i do następnego, cześć.